Gminę i miasto Międzyzdroje. Chcielibyśmy się podzielić z Państwem naszymi planami, naszymi wnioskami z, z, z tego okresu i przede wszystkim liczymy na Państwa aktywny udział w naszym, w naszej dzisiejszej, naszym dzisiejszym spotkaniu, w naszej dzisiejszej konferencji. Proszę Państwa, pół roku to około stu osiemdziesięciu dni, stu osiemdziesięciu dni niesamowicie napiętej, ciężkiej, ale pozytywnej pracy. Wiedzieliśmy, i że czeka nas dużo wyzwań. Wyzwań, które są kluczowe dla przyszłości naszej gminy na najbliższe dziesięciolecia. Bo takimi wyzwaniami z pewnością jest zadanie związane z uporządkowaniem gospodarki ściekowej. Kluczowe zadanie dla naszej gminy przy tym, jak widzimy to z, z domów naszych okien, że nasze miasto niesamowicie się rozwija i potrzebujemy takiego bezpieczeństwa, jeśli chodzi o kanalizację, a także musimy sobie zabezpieczyć bezpieczeństwo, jeśli chodzi o wodę na najbliższe dziesięciolecia i dlatego pracę w ramach pozyskania wody z ujęcia w Kodrąbku. Druga rzecz, nad którą ciągle procedujemy, z którą ciągle borykamy się i mierzymy, to potężne zadanie inwestycyjne związane z budową centrum administracyjnego, które będzie zmieścić w sobie bibliotekę miejską, budynek O P S u, a również Urząd Miejski. Te zadanie to jest kontynuacja zadania, które rozpoczął mój poprzednik. Musimy je wykonać w ciągu najbliższych trzech, czterech lat. Teraz jesteśmy na etapie drugiego etapu, czyli stan surowy zamknięty. W najbliższym czasie wyłonimy wykonawcę trzeciego etapu i będziemy wtedy wiedzieć potencjalną datę zakończenia całej inwestycji. Zadania też dla nas ważne to przede wszystkim przywrócenie naszej miejscowości jak największej ilości zieleni. Dlatego jesteśmy już od dłuższego czasu w projekcie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, który ma przywrócić blask poszczególnym lokalizacjom poszczególnych parków na terenie naszego miasta. Jest ich dokładnie dziewięć. Tutaj czekamy na wydłużenie terminu zakończenia realizacji. Jestem o tym przekonany, że w ciągu jeszcze tego sezonu, okresu wakacyjnego, rozpiszemy przetarg na tą inwestycję i dokończymy ją do końca roku dwudziestego. Jest to na tyle ważna inwestycja, ponieważ w ramach tej inwestycji też zostanie wymieniona kompletnie infrastruktura placu zabaw. Często docierają o, za Państwa pośrednictwem do nas głosy, że ten, ten plac zabaw wygląda w takim, a nie, jest on w takim, a nie innym stanie. Doskonale to wiem też z własnego życiowego doświadczenia, bo nieraz z Mieszkiem jesteśmy na, w, w, i korzystamy jakby z atrakcji tego miejsca i wiemy, że nie przystoi on już y, oczekiwaniom i też jakby wymogom dwudziestego pierwszego wieku.
Dlatego to jest dla nas ważne. I kwestia związana niewątpliwie z przywróceniem dobrego wyglądu, ale przede wszystkim podniesienie komfortu, jeśli chodzi o edukację na terenie naszej gminy, czyli termomodernizacja obiektu na ulicy Leśnej, wymiana sto-, stolarki okiennej także w tym budynku i wymienianie tutaj elementów, jeśli chodzi o ogrzewanie centralne. Ten koszt potencjalny wynikający z kosztorysu kształtuje się na poziomie trzech milionów dziewięćset złotych. To przetarg oczywiście pokaże. Chcemy, wystąpiliśmy już z wnioskiem o pozyskanie środków zewnętrznych. Chcemy, aby z końcem tego roku lub na początku przyszłego udało nam się już też ogłosić przetarg na tą inwestycję. Druga kwestia, trzecia kwestia jest troszeczkę drobniejsza, ale też ważna, szczególnie w tym okresie, kiedy spływają do urzędu wnioski, jeśli chodzi o miejsca w przedszkolu i miejsca w żłobku. Chcemy rozszerzyć możliwości, jeśli chodzi o nasz żłobek, bo zdaję, zdaję sobie sprawę, zawsze zdajemy sobie wszyscy z tego sprawę, że jeżeli chcemy odmienić trend demograficzny, on jest niekorzystny w naszej gminie. Jeżeli mamy społeczeństwo starzejące się, to musimy zapewnić dobre warunki, żeby młode osoby, młode rodziny chciały zapuścić tu swoje korzenie. I niewątpliwie tutaj są dwie kwestie. Z pewnością żłobek i ta opieka nad dziećmi to jest coś, co sprawi, że, że młode małżeństwa będą wybierały naszą gminę. I drugi aspekt to są tanie mieszkania, stosunkowo tanie, bo wiemy, że trudno mówić o czymś tanim, jeżeli mówimy o Pomorzu Zachodnim, jeżeli mówimy o pasie nadmorskim. Ale taką szansę niewątpliwie, jeśli chodzi o naszą gminę, stawia i daje M T B S. I dlatego jesteśmy przygotowani na w sumie tutaj yy, łączoną inwestycję, jeśli chodzi o trzy budynki, które w trakcie tej kadencji mają zapewnić około stu sześćdziesięciu mieszkań w różnej formie, w formie własnościowej, w formie komunalnej, jak i w formule M T B S-owskiej. Na tym nam bardzo, bardzo zależy. To są takie, yy, takie priorytety, plus do tego oczywiście to mówiłem tutaj w tym momencie o inwestycjach, ale też takie projekt, projekty typowo społeczne, bo chcemy, żeby nasze społeczeństwo było jak najbardziej obywatelskie, bo wiemy, że mieszkańcy naszej gminy wiedzą dokładnie, czego chcą i to nie powinno być tak, że szeroko, rozumia, szeroko rozumiana władza samorządowa powinna naszych mieszkańców wyręczać, bo to oni wiedzą, co jest dla nich najlepsze. I dlatego chcemy mocno rozpropagować ideę budżetu obywatelskiego. Bo te wszystkie małe projekty, takie jak poszczególne place zabaw, yy, Ogrody, czy też różnego rodzaju formy integracji społeczeństwa mogą być doskonale realizowane właśnie poprzez budżet obywatelski. I kwestia związana jeszcze z kartą mieszkańca, którą też chcemy mocno rozpropagować, ponieważ chcemy doceniać te osoby, które identyfikują się z naszą gminą, a identyfikują się między innymi przez to, że składają tutaj deklarację podatkową, jeśli chodzi o P I T trzydzieści siedem, bo potem te środki bezpośrednio wracają do naszego budżetu, a my, czyli władza szeroko rozumiana samorządowa, jest po to, żeby te pieniądze oddawać na poszczególne cele. I chcemy, żeby ten komfort życia, szczególnie dla tych mieszkańców, którzy są tutaj trzysta sześćdziesiąt, ponad trzysta sześćdziesiąt dni w roku, był jak najlepszy, żeby dla nich stworzyć taką ofertę, która pozwoli im tutaj, jeszcze raz to podkreślę, zapuszczać swoje korzenie, bo dużym niebezpieczeństwem, z którym musimy sobie poradzić, jest to, żeby nie dopuścić do tego, aby, aby nasze społeczeństwo dość mocno przesunęło tą skalę swoją wiekową. I to jest bardzo ważne zadanie, z którym musimy sobie, ten problem demograficzny, musimy się sobie z nim poradzić i właśnie te działania prospołeczne, mam nadzieję, że w ciągu najbliższych pięciu lat stworzą zdecydowanie lepsze warunki niż są teraz. Oczywiście jest to związane, z, oprócz naszych działań samorządowych, jest to związane też z polityką państwa. Ale to w połączeniu jedno z drugim na pewno, na pewno może stworzyć takie warunki, że, że, że ten, odwrócimy ten nieszczęśliwy do końca trend. Jeżeli są od Państwa jakieś pytania, to, to jak najbardziej jestem chętny do, do odpowiedzi, wtedy będzie nam zdecydowanie łatwiej.
Ja odnośnie tej oczyszczalni chciałbym e, jakieś więcej szczegółów mniej więcej, bo tam e, na, na sesji bodajże była informacja, że sierpień, wrzesień jakoś będzie przetarg robiony, tak?
Tak, tak, bo czekamy teraz na informacje, jeśli chodzi o Narodowy Fundusz, bo to też pozyskujemy dość sporą dotację. Dość sporą, to ponad czterdzieści milionów, no, ponad czterdzieści milionów złotych. Więc tam chcieliśmy z jednej strony wyetapować ten przetarg, czyli podzielić go z jednej strony na działania takie typowo związane z już, już jakby techniczne, jeśli chodzi o oczyszczanie ścieków, i zadania takie związane typowo z kwestią budowlaną. I też mamy już, dostaliśmy informację Narodowego Funduszu o wydłużeniu terminu wykonania tej inwestycji, bo był taki czas, że w ramach naszego kraju była dość duża wrzucona, przepraszam za kolokwializm, pula środków finansowych. Tych zadań było sporo na terenie naszego kraju, a tych wykonawców jest stosunkowo mało. I to też miało z pewnością wpływ na bardzo wysoką cenę, jeśli chodzi o ten pierwszy przetarg. Chcemy też poniekąd zmienić technologię i zastanawiamy się, zobaczymy, co przetarg następny nam pokaże, bo może zrezygnujemy z jednego zadania tutaj kanalizacyjnego, jeśli chodzi o Gryfa Pomorskiego Las, bo mieliśmy taką wstępną deklarację, że, że tam jest zabezpieczona dość spora kwota, bo blisko sześć milionów złotych.
No właśnie tak wstęp.
I ewentualnie, by, ewentualnie jeżeli tutaj w ramach te, kolejnego przetargu yy, dalej ta, ta suma będzie odbiegała od, od, od tej zaplanowanej, no to zrezygnujemy z tego zadania i te środki finansowe przeznaczymy przede wszystkim na, na oczyszczalnię, bo ona jest teraz yy, najważniejszym naszym zadaniem.
Tam pierwszy przetarg był około dziewięćdziesięciu milionów, tak?
dziewięćdziesiąt trzy.
dziewięćdziesiąt trzy, a czy tam ewentualnie Z B I K robił jakąś drugą wycenę, kosztorys, czy tak wstępnie mniej więcej wiecie?
Tak, bo ma, mamy, mamy też, no, no nie chcę jakby teraz mówić o, o cyfrach, bo z tego materiału też mogą y, inne osoby y, korzystać,
Nie można. Jesteśmy przed.
Znaczy, no, wykonawcy to i tak wiedzą mniej więcej, jakie są ceny i tak, no więc tam...
więc zdaję sobie z tego sprawę, ale wolę, y, wolę wykonawcom nie y, ułatwiać pewnych zadań. Z pewnością, jeżeli już, tak jak mówię, sierpień, wrzesień, czekamy na, na ostateczną tutaj informację z Narodowego Funduszu. No i z pewnością to jest na tyle istotna kwestia, że, że wiadomość medialna z naszego urzędu wypłynie i na pewno zostanie to też zadanie, ukaże się na B I P-ie, tak, jeśli chodzi o postępowanie przetargowe.
Oczyszczanie ścieków i, i rozwiązanie tego problemu to nie są jedyne problemy. To jest właśnie kwestia doboru priorytetów, tego, co się chce w, w danej kadencji zrealizować. Pan burmistrz wymienił tutaj pozostałe zadania, które będą wymagały znowu potężnego finansowania. I, i dzisiaj deklarowanie się do włączenia, do rozszerzania tego zakresu, chociaż chciałoby się to zrobić, jest nierealne.
Znaczy, ale pomoc też niekoniecznie musi być finansowa, tak? Prawna, no jaka, jaka, jakakolwiek, nie?
No, ale to jeśli chodzi o tę kwestię, czy, czy, czy jest rozmowa, jest pole do dialogu, oczywiście tak, bo na bieżąco przynajmniej raz w miesiącu spotykam się z przedstawicielami zarządu, rozmawiamy na, na te tematy, ale też no, trudno składać jakieś deklaracje finansowe, jeżeli, tak jak już powiedziałem wcześniej, nie mamy spiętej e, i chcemy spiąć finansowo e, naszą inwestycję, na którą mamy dofinansowanie.
Nie ma. Nasze.
Tak jak powiedziałem, to jest ponad czterdzieści milionów złotych i no, historia nam tego najzwyczajniej w świecie nie wybaczy, jeżeli wypuścimy tą szansę, tak. To jest zawsze kwestia priorytetu. Chciałoby się wiele, bo wymieniłem około dziesięciu zadań, tematów, a wiem, że następnych w kolejce jest dwadzieścia i, i możecie Państwo doskonale je tutaj po kolei wymieniać. Ja będę przytakiwał, tak, rzeczywiście tak jest. No, trudno w ciągu pół roku, czy w ciągu pięciu nawet lat, czy gdzieś dziesięciu dekady zmienić oblicze yy, całego, całego miasta. Tak? No, są sprawy, yy, które są priorytetami, na których musimy się po prostu skupić. Wiele tych zadań już, tak jak powiedziałem wcześniej, zostało rozpoczętych poniekąd jeszcze przez mojego poprzednika, ale co do tematu, że musimy mieć nową oczyszczalnię, no to nikt tego nie, nie, no nie powinien tutaj w żaden sposób negować, bo to jest
Bo mia-, miasto ma to samo ograniczenie, tak? Że też do dwudziestego, e, dwa tysiące dwudziestego drugiego, tak? E, ta oczyszczalnia musi...
Przepisy są ogólne. Tak.
Też?
Wszyscy.
Okej.